Shrek 5 to coś, na co fani czekają od lat. Czy są w ogóle szanse na to, że będzie sequel? Co na to Eddie Murphy? Od miesięcy pojawiają się różne sugestie, że Shrek 5 powstanie. Sam Antonio Banderas w 2020 roku sugerował podczas jednego z wywiadów, że piąta część serii ma powstać. Na ten moment nikt oficjalnie tego nie ogłosił, ale niewykluczone, że koniec końców się to zmieni. Co na to Eddie Murphy? Aktor zdobył uznanie rolą popularnego osła. Aktor podczas jednego z wywiadów promujących jego najnowszy film powiedział wprost, że byłby otwarty na powrót do roli osła. Przy okazji zaatakował kota w butach, który doczekał się spin-offu w dwóch częściach. Kocham osła. Gdy zrobili oni film o kocie w butach, pomyślałem od razu, powinni zrobić film o ośle. Osioł jest zabawniejszy od kota w butach. Lubię kota w butach, ale on nie jest tak zabawny jak osioł. Dodał na koniec, zagrałbym w filmie o ośle. Zrobiłbym nowego Shreka bez wahania. Eddie Murphy wyjaśnił dziennikarzowi, że decyzja należy do DreamWorks i on na nią nie ma wpływu. DreamWorks musieliby chcieć to zrobić. Jeśli chcecie to zrobić, dajcie mi znać. Jestem gotowy, siedzę i czekam, by zagrać osła. Tak powiedział w wywiadzie. Na razie nie wiadomo, kiedy Shrek 5 mógłby zostać ogłoszony, ale wszystko wskazuje na to, że powstanie. A wy czekacie na nową odsłonę Shreka? Co chcielibyście w nim zobaczyć? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. A jeżeli dotarłeś do końca materiału, to zostaw komentarz o treści Shrek.